Dziękuję bardzo za przedstawienie. Tutaj z tego, co zdążyłem się zorientować po tych trzech prezentacjach w zasadzie z <clears throat> tego obszaru medycyny przechodzimy totalnie w inny obszar, w obszar w zasadzie energetyki i w imieniu profesora Sławomira Dykasa, który jest kierownikiem tego projektu oraz całego zespołu, mam przyjemność przedstawić właśnie <clears throat> dotychczasowe wyniki badań tego projektu Tango trzy pod tytułem Sonda do dynamicznych pomiarów parametrów płynów w przepływach dwufazowych, no i w tym przede wszystkim w parze mokrej. Natomiast e, <clears throat> projekt Opus, tak, który był zaczątkiem e, tego, te, tej sondy, to e, miał tytuł Własne metody numeryczne i pomiarowe w diagnostyce zjawisk przepływowych, z tym, że tak naprawdę koncepcja tego typu sondy, którą tutaj staramy się opracować, czy, czy, czy już po części jest opracowana, pojawiła się już dobre dziesięć lat temu, kiedy ja tak naprawdę zaczynałem swój doktorat i spotkaliśmy się z tym, że nie ma na rynku takich rozwiązań, które mogłyby zaspokoić nasze potrzeby. A jeżeli są, to są to albo rozwiązania zagraniczne, tak, czy takie, które są dedykowane konkretnym rozwiązaniom, nie takim, które nas dotyczą. No i plan prezentacji, podobnie jak wcześniej, jak wcześniejsze prezentacje. <clears throat> Kierownikiem, tak jak już zdążyłem powiedzieć, tego projektu zadania B plus R jest profesor Sławomir Dykas. Realizowany był również przez pana doktora Mirosława Majkuta, no i przeze mnie. Skład zespołu dla tego zadania K to przede wszystkim osoby z Centrum Inkubacji, czyli brokerzy technologii pan Grzegorz Studziński i pan Leszek Sobota. Tak jak już powiedziałem, ta proponowana sonda tak jest dla tych naszych rozwiązań w przepływach pary czy przepływach powietrza wilgotnego.
Z przede wszystkim dużymi prędkościami, prędkościami, które często są prędkościami naddźwiękowymi lub prędkościami okołodźwiękowymi, czyli w granicach tej liczby Macha jeden. I te nasze rozwiązanie pozwala na obserwację tych zmian dynamicznych w przepływie zachodzących z dużą częstotliwością, zarówno identyfikację ilościową i jakościową tego, ty, ty, tych zjawisk zachodzących, fazy rozproszonej, udziału objętościowego, udziału masowego czy rozmiaru fazy, rozmiaru cząstek fazy rozproszonej, czyli cząstek tak naprawdę wody, czy to w parze, czy w powietrzu wilgotnym. No i największy potencjał aplikacyjny tego typu sondy istnieje właśnie w przypadku pomiarów stopnia wilgotności, czy to w rozwiązaniach dotyczących powietrza wilgotnego. Tutaj są to wszelkiego rodzaju, chociażby takie powietrze kondensuje chociażby w silnikach lotniczych, czy również w, jeżeli chodzi o parę mokrą, no to przede wszystkim są to kondensacyjne turbiny parowe w tradycyjnych elektrowniach, gdzie czy to jest, czy, czy, ale również w elektrowniach atomowych, gdzie na tych ostatnich stopniach turbin mamy powietrze mocno zawilgocone, parę mocno zawilgoconą. <clears throat> Dalej te pomiary mogą być wykonywane bezpośrednio we wnętrzu przepływu i tutaj właśnie też ten nasz tunel czy nasze rozwiązanie było dedykowane temu, żeby we wnętrzu jakichś urządzeń czy, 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 czy we wnętrzu naszych, <clears throat> naszych systemów pomiarowych tę, tą sondę stosować, ale również w trakcie prowadzenia badań pojawiła się koncepcja metody bezinwazyjnej, czyli to, co często też partnerzy z przemysłu sugerowali, tak, że nikt nie chce czy to rozkręcać całego, całej turbiny, całego urządzenia, żeby wejść do tego urządzenia.
do tej maszyny, to jest ta metoda bezinwazyjna, która może zastąpić, w, oczywiście w nie wszystkich, ale w niektórych sytuacjach tą metodę inwazyjną, czyli możemy tak naprawdę całą sondę, nie musimy całą sondą wchodzić do urządzenia czy do maszyny. <clears throat> Zaletą tego naszego rozwiązania również jest to, że nie jest konieczne pobieranie próbek, czyli metoda jest w zasadzie in situ, tak, czy, czy, czyli na, nie pobieramy próbek, tak, wyniki mamy natychmiast. Te właśnie w metodzie bezinwazyjnej, czyli tej, tej, o której przed chwilą opowiadałem też, to lokalne parametry przepływu nie są zakłócane. To też jest duża zaleta dla szczególnie partnerów z przemysłu. Pomiar tej jest bardzo szybki, no i w zasadzie wynik otrzymujemy w przeciągu kilku milisekund czy, czy jeszcze mniej. Jeżeli już ktokolwiek zdecyduje się, tak, na, na, na ingerencję w te urządzenie, czyli czy, czy, czy w maszynę, które najczęściej łatwo jest wykonać w momencie remontów turbin, to możemy takiej, tą naszą końcówkę sondy, tą naszą sondę zastosować czy, czy, czy umieścić w długich uchwytach. Najczęściej są to uchwyty o przekroju kołowym, ale o małej średnicy, co też praktycznie nie zaburza przepływu, a jest możliwe do wprowadzenia pomiędzy stopnie turbin parowych czy turbin gazowych, jeżeli mówimy na przykład o zastosowaniu w lotnictwie. <clears throat> No i tak naprawdę chcieliśmy zastosować, czy w zasadzie w rozwoju, tak, jest, są dwie metody pomiarowe. Jedna z metod pomiarowych jest, opiera się na, na osłabieniu światła, na metodzie osłabienia światła, gdzie wszystkie te, tak naprawdę teoria jest już znana od lat, natomiast również była, była stosowana już w tego typu sondach. Natomiast my chcieliśmy iść trochę dalej i nie tylko uzyskać wyniki, ale związane z tą metodą osłabienia światła, ale również te wyniki Poprawić ich jakość, tak, poprawić ich, <clears throat> ich błąd statystyczny, ale również jeszcze dalej pójść, czyli spróbować zastosować inną metodę. I druga metoda, która jest stosowana w tej sondzie, czy w zasadzie w równoległej sondzie, to jest metoda, która polega na osłabieniu, czy, czy, czy na, może nie tyle osłabieniu, co jest związana z, z, z szybkością, czy, czy, czy z, przepraszam, z, z, falą, z falami dźwiękowymi, tak? Czy, czy, czyli stosujemy tutaj <clears throat> ten, nie, nie tyle osłabienie światła, co fale dźwiękowe. <clears throat> No i obszary zastosowań, tak, tej naszej technologii, no nie będziemy, tutaj nazwaliśmy to, czy, czy zostawiliśmy ten, ten nagłówek technologia, żeby już się no, te, te, tej długiej nazwy nie wpisywać. No i tej naszej technologii, tak, to obszary zastosowań przede wszystkim wszelkiego rodzaju przedsiębiorstwa eksploatujące kondensacyjne turbiny parowe czy jednostki badawczo-produkcyjne zajmujące się przepływami dwufazowymi. Takich jednostek w Polsce jest kilka. No i również instalacje przemysłowe wszelkiego rodzaju, tak naprawdę duża ilość elektrowni, elektrociepłowni cieplnych w Polsce, tak, też opiera się na tym produkcji energii z kondensacyjnych turbin parowych, również laboratoria badawcze, no i czyli tak naprawdę no przede wszystkim ta energetyka przemysłowa, przemysł chemiczny, spożywczy, tam też często są wykorzystywane turbiny parowe chociażby do napędu części urządzeń, ale także do wytworzenia pary w procesach technologicznych, czy to w przemyśle chemicznym, czy spożywczym. No i jeżeli chodzi o laboratoria badawcze, no to przede wszystkim są to tunele aerodynamiczne, takich tuneli, no to jest też taki, takie słowo, które myślę, że każdy z nas zna, co to jest tunel aerodynamiczny, instalacje do spalania paliw, pomiar Również P M w spalinach, czyli cząsteczek bardzo, bardzo małych. No i przy przygotowanie mieszanki paliwowo-powietrznej, to, to, to jeżeli chodzi o te laboratoria badawcze. Dotychczasowe rezultaty zadania tego naszego B plus R. Myślę, że tak jak większość tych projektów z Tango trzy, ten nasz również został przedłużony do końca tego roku, tak, ze względu na sytuację pandemiczną. No i pierwsze obiecujące wyniki badań tej wykorzystującej zjawisko osłabienia intensywności światła w warunkach laboratoryjnych, czyli przeprowadziliśmy w naszym laboratorium badania, czy to już, czy to w naszym tunelu badawczym, czy również już związane z badaniami na jakiejś turbinie modelowej. Dopasowanie tej układu sondy oraz własnego oprogramowania do potrzeb zastosowanego dodatkowego oświetlacza U V, czyli był jeden z takich kroków, powiedzmy, milowych w tym, tym, tym naszym rozwiązaniu, ponieważ wcześniej stosowaliśmy inny oświetlacz. Opracowanie bezinwazyjnej wersji sondy właśnie do badań w tych tunelach z dostępem do przestrzeni pomiarowej poprzez przeźroczyste osłony, czyli to, co też już mówiłem, ta sonda bezinwazyjna, którą można zastosować w niektórych rozwiązaniach. Przygotowanie publikacji, tak, które umożliwiają poznanie naszego rozwiązania, czy szerszemu groniu badawczemu. No i również część w zasadzie, tak jak, tak jak mówiłem, ta nasza sonda, czy, czy w zasadzie dwie wersje sondy wykorzystują dwa różne zjawiska, natomiast ta pierwsza wersja, która jest związana z osłabieniem światła, została zgłoszona również do Urzędu Patentowego, czyli ten zgłoszenie patentowe zostało opatrzone no, stosownym numerem i w, na początku tego roku zostało przyjęte do Urzędu Patentowego.
Rezultaty zadania K, czyli opracowanie wszystkich wymaganych wzorów analitycznych, wzorów dokumentów wykonawczych, list intencyjny, ta karta technologii, karta spotkania dla spotkań z partnerami, przeprowadzenie analizy SWOT, analiza ryzyka wdrożeniowego czy ryzyk uznanych za szczególnie niebezpieczne, no i zweryfikowanie strategii zabezpieczenia praw do I P, rekomendacja dla wskazanej ścieżki komercjalizacji, no i finalne opracowanie analizy opłacalności, uwzględniając mierniki ekonomiczne i finansowe w terminie do trzydziestego pierwszego grudnia, czyli to jeszcze będzie zrobione. To jest, to są te rzeczy, które były oczywiście przy, przygotowywane przez brokerów technologii z C I T U. Dalsze etapy realizacji. Dla zadania B plus R to jest stworzenie mobilności rozwiązania konstrukcyjnego. Te prace teraz trwają, tak, czyli chcemy, powiedzmy na dzień dzisiejszy ta sonda już ma dosyć, znaczy sama sonda ma małe rozmiary, tak, natomiast chcemy zastosować czy, czy dostosować ją do większej mobilności, <clears throat> jeszcze większa miniaturyzacja konstrukcji, no i dodatkowa aparatura, która będzie bardziej mobilna, tak, nie, nie będzie trzeba było powiedzmy dużych szaf gdzieś wozić. No i ten układ pozycjonowania sondy, czyli to, co też już mówiłem, że możemy tą sondę wprowadzić w różnego rodzaju maszyny energetyczne, ale żeby to było bardziej efektywne, tak, to, to ten pomiar, to warto tutaj zastosować układ pozycjonowania, żeby nie mierzyć w jednym, w jednej pozycji, ale można wtedy mierzyć w wielu pozycjach, tak ustawiać na bieżąco miejsca, gdzie chcemy dokonać pomiaru. No i te zadanie K, czyli ta analiza rynkowego zastosowania i transfer i potencjalna komercjalizacja, te etapy również trwają. <clears throat> Tak, te, te, z tych informacji dodatkowych, promocji została właśnie ta karta technologiczna rozwiązania opracowana. To, co już też zdążyłem powiedzieć, zostało przedstawione Tak, to, to też ta karta ze spotkania. Został również stworzony ze współpracą z C I T em ten blog technologiczny, tak, można nasze rozwiązanie szczegółowiej zobaczyć, może nie same rozwiązania, ale to, co, to, co robimy szczegółowiej, można jeszcze sobie zobaczyć na, na blogu technologicznym. I myślę, że to tyle. Dziękuję za uwagę. Kontakt do profesora Dykasa, kierownika projektu. Tak, zmiana w zasadzie była na ostatnią chwilę, więc ja dziękuję.